Cześć, siemanko, gramy dzisiaj w gry. Jaka to będzie gra? Co to będzie za gra? Gdzie my będziemy się znajdować? Czy daleko od miasta, czy nie? Och, rozpoczynamy. Będzie strasznie. Och, już się zaczyna. Co to jest? Ciemność ogarnia nas. Jakie oczy widzimy przerażającą postać. Jaka ta postać jest przerażająca. Ona jest bardzo przerażająca. O! Co to może być? Uwaga! Musimy wypunktować wszystko. Ile będziemy punktować? Kogo będziemy punktować? Kto najwyżej zdobędzie najwięcej punktów? Może jakiś smaf z tych smafów, albo czarny królik, czy miś Bubu. Kto zdobędzie najwięcej punktów? Och, co będzie? Uwaga, kto się tutaj ukaże, gdzie będziemy znajdować się? Jest 12 w nocy, 7 noc. O, jaki mangel, okropny mangel, jakie on ma zęby, podwójne zęby, wielką paszczę i ręce, i uszy jak druty. Och, jaki on jest okropny. Dlaczego on taki okropny jest? Co tutaj jest za postać? Ach, ach, kto tutaj przyszedł? Marionetka tańczy. Uwaga, tańczy marionetka. 12 w nocy. Och, dalej marionetka tańczy. Uwaga, uwaga, co tutaj się dzieje? Uwaga, kto tam jest? Kto tam jest na tym podglądzie? Kto tam siedzi? A marionetka dalej tańczy. O, i następna jakaś postać. Wszystkie postacie w jednym miejscu. Dlaczego? Dlaczego? Co się dzieje? Co się dzieje? Uwaga! Och! Uwaga, co się dzieje? Ile postaci tutaj? Och, coś syczy. Dlaczego to syczy?
Och, uwaga, dalej. A! Wyleciał smok dwugłowy! Smok dwugłowy wyleciał. Dlaczego? Dlaczego wyleciał dwugłowy smok? Przerażający był, okropny. Och, to było okropne. Dalej te postacie są. Och, jakie one przerażające. O, jest godzina 1. A, następna postać. Królik bez jednego ucha. Co się dzieje? Znowu ten smok dwugłowy. Co się dzieje? Uwaga! Uwaga, dlaczego ten smok wychodzi? Jest godzina 1. Ile jeszcze przybędzie tych postaci? Są przerażające. Och, i teraz wyszedł taki wielki mangel, przerażający mangel. Uwaga! Och, co jest? Jakieś zakłócenia. Widzimy jakieś postacie. Co to są za postacie? Nie widać, bo są zakłócenia. Och, uwaga, co to było? Co to będzie? Musimy znowu punktować ich. Musimy punktować. Gdzie teraz będziemy się znajdować? Gdzie będziemy się znajdować? Teraz może będziemy w tej opuszczonej pizzerii. Co znowu będzie? Ciemność nastąpiła. Zupełna ciemność. Jakiś głos przemawia do nas. Co to jest? Kto to mówi? Czy to głos ze słuchawki, czy to z głośnika? Och, jak jest strasznie, strasznie jest. Co to będzie? Dom na kurzej łapce. Och, opuszczonym domu. Och, ten dom jest cały w ruinie. W tych ruinach? Gdzie my znajdujemy się w ruinach? Zarośla, wszystko zarośnięte. Ruina, czysta ruina. I co tu jest? Kto tutaj przebywa? Na pewno jakiś smaw. Ten głos dalej dobiega. Skąd ten głos dobiega? Może jest ukryty gdzieś w podziemiach. Och, boimy się, ale gdzie? A, czarny królik wyszedł! Czarny królik, uwaga! Czarny królik! Ktoś do niego przyszedł, choćby miś bubu. Uwaga, dwie postacie zjawiły się. Okropnie przerażające, czarne, poszarpane. Och, co to były za postacie?
Och, znowu, znowu jakaś postać. Teraz trzeciŏ. Teraz trzeciŏ. Teraz trzeciŏ. Trzeciŏ. Teraz gramy w grę. Teraz trzeciŏ jest. Teraz gramy w grę. Co to jest za gra? Och, przerażająca, przerażająca gra. Teraz jest trzeciŏ. Przerażająca gra. Przerażająca gra. Co to jest? Co to może być? Uwaga. Och, 8 noc. 11 godzina. Godzina przerażająca. Co to jest? Gdzie znajdujemy się? W jakimś opuszczonym domu. Znowu jakąś melodię słyszymy. Co to może być za melodia? O, kogo widzimy tam? Z oddali widzimy podgląd, a na podglądzie jest miś Bubu. Co to jest? Kto to skacze? Jakieś zające. Jakieś zające skaczą. Co to może być? Och, co to jest? Jakiś głos. Skąd on się zdobywa? Może z podziemi. Jest 12 w nocy. Znajdujemy się w opuszczonym domu. W opuszczonym, w opuszczonym domu. Kiedy się to rozpocznie? Niech już rozpoczyna się. O, tutaj zaraz wyjdziemy na podgląd. Jest tu sala komputerów. Jest tu sala komputerów. Uwaga, jesteśmy na podglądzie. 11 w nocy. A! Wielki mangel wyskoczył na nas. Wielki mangel. Wielki mangel. 11. A! Jakie postacie, potworne postacie. Jesteśmy na podglądzie. Uwaga, co to za mangel? Dokąd te drzwi prowadzą? A, znowu mangel bez twarzy. Przerażający mangel. On nas po prostu straszy. Och, gdzie teraz znajdujemy się? Wszystkie fotografie wiszą na ścianach. On jest kolekcjonerem fotografii. A, znowu, znowu on. A, znowu poszarpany. Teraz już czwŏrtŏ.
Teraz jest czwŏrtŏ gra. Jeszcze jedna. A, poszarpany mangel. To było straszne. I znowu, znowu, gdzie znowu? Jakaś postać leży. Widzimy na podglądzie. Teraz piōntŏ gra jest. Uwaga, znowu.
Dwie.
Teraz Balloon Boy. Widzimy Balloon Boya. Na podglądzie widzimy Balloon Boya. Jedna ostatnia.
Dwie.
Jedna ostatnia.
Dwie. Dobra, dwie.
Jedna. Powiedziała jedna. Nie rób.